Mamy w Polsce dzietność na najniższym poziomie w Europie. Zadłużenie cały czas rośnie. Deficyt w budżetówce rośnie. A ja Wam dzisiaj powiem, jak możecie otrzymać od rządu 500 plus lub 800 plus na waszego pieska lub kotka. A na koniec jeszcze Wam taki dostaniecie ode mnie bonus. Wytłumaczę Wam, jak mogą te wasze zwierzątka jeszcze na koniec otrzymać emeryturę. A wszystkie informacje na ten temat mam z artykułu inpoland.pl, portal internetowy. Samorządy oferują własne programy wsparcia dla właścicieli psów i kotów. Oferta jest dostępna dla mieszkańców całej Polski. Ale jest kilka wymogów. Wsparcie finansowe może wynieść nawet 800 zł na niektóre zwierzęta. A tytuł jest 700 zł na psa i kota. To nie wszystko. Tłumaczymy się, jak ubiegać się o dofinansowanie. Także młode pary będą teraz mogły sobie zaadoptować kotka lub pieska i otrzymają takie świadczenia jak na dziecko. Także adoptujemy sobie kotka, ale o czym należy pamiętać? Adopcja zwierzęcia potrafi wiązać się z niespodziewanymi wydatkami, szczególnie gdy zapomnimy sprawdzić zawczasu koszty takich zabiegów, na przykład jak kastracja. A komu będzie przysługiwała ta dopłata 700, 800 plus za adopcję zwierzęcia? Wsparcie finansowe w wysokości 700 zł za adopcję psa lub kota funkcjonuje już od kilku lat w gminie Kamieńsk w województwie łódzkim. Włodarze przypominają o ofercie, chcą zachęcić mieszkańców całej Polski do przygarnięcia pupili, a jednocześnie zmniejszyć koszty ich utrzymania. Teraz jak to mamy zrobić, jeżeli byśmy chcieli zaadoptować sobie psa lub kota na terenie całej Polski?
Piszę tu, że program jest otwarty dla każdego mieszkańca Polski. Adoptując psa lub kota możemy podpisać umowę z urzędem gminy, ale musimy przedstawić faktury dokumentujące zakup artykułów związanych z utrzymaniem nowego przyjaciela. Wciąż możliwe są kontrole poadopcyjne, mające na celu ustalenie, czy zwierzę jest w dobrych rękach. Także udajemy się do urzędu gminy, podpisujemy umowę, dostarczamy później jakieś fakturki, że kupiliśmy karmę i tak dalej. I wtedy urzędnicy po prostu wypłacają nam świadczenie. Jakiej wysokości, to zależy pewnie od czy jest to kot, czy pies i tak dalej. Urzędnicy zaznaczają, że należy im na dobrostanie czworonogów i przypominają, że decyzja o adopcji psa lub kota powinna zostać przemyślana. Opieka nad zwierzęciem wiąże się z wieloma kosztami, z którymi na początku może pomóc program dotacji, ale w końcu trzeba będzie dopłacić resztę ze swojej kieszeni. To jest oczywiście tak jak z dziećmi, te 800 plus często czy zawsze nie wystarcza przecież na wychowanie dziecka i dostarczenie wszystkich koniecznych rzeczy dla dziecka, zabezpieczenie i tak dalej, na ciuchy, na jedzenie i tego typu rzeczy. Także wiemy, że jest to bardzo kosztowna sprawa. Także wybrane samorządy oferują programy 500 lub 800 plus na psa i kota. Pieniądze są przeznaczone na dofinansowanie niektórych również zabiegów weterynarnych. Podobnie jak przypadek z Kamieńska, ich celem jest również walka z bezdomnością zwierząt przez zapobieganie oddawania do schroniska z powodów finansowych oraz zachęcanie do adopcji. Teraz zanim wszyscy polecicie do schroniska, będziecie chcieli zaadoptować 5 kotów i 5 piesków, żeby sobie trochę na nich zarobić, to musicie najpierw się dowiedzieć, czy wasza gmina lub miasto w ogóle oferuje takie dopłaty. Jeśli tak, musimy posiadać dokument potwierdzający zamieszkanie na terenie objętym programem wraz z dowodem opłacenia w nim podatków. Niektóre duże miasta akceptują status studenta miejscowej uczelni.
I oczywiście zwierzątka muszą mieć u Was dobre warunki, ponieważ będą przeprowadzane kontrole, a poza tym niektóre zwierzęta mogą być nawet zaczipowane, także będą po prostu kontrole i będzie monitoring tych zwierzaków i dopiero wtedy będziecie otrzymywać regularnie wasze 800 plus na waszego kota. Także zanim podpiszecie umowę, musicie sobie te warunki trochę wynegocjować, żeby dostać jak najwięcej kasy na waszego przyjaciela, ponieważ każdy samorząd ma własne podejście do programu. W pewnych gminach do uzyskania pieniędzy może być konieczne zaczipowanie zwierzęcia. Mogą obowiązywać także lokalne limity. To znaczy, że nie będziecie mogli zaadoptować 5 kotów i 5 psów. Nie w każdej gminie jest to możliwe. Nawet jak macie domek gdzieś na wsi, duży ogród i byście byli w stanie po prostu trzymać tyle tych zwierząt. A część gmin oferuje dofinansowanie, gdy przeprowadzimy zabiegi na własny koszt i przedstawimy paragon oraz zaświadczenia od weterynarza za odbyte zabiegi. Gdzie indziej najpierw składa się wniosek, a potem właściciele zwierzęcia dostają listę gabinetów, gdzie zabieg zostanie wykonany bezpłatnie. Wysokość dofinansowania zwykle pokrywa się z cenami takich usług, jak na przykład kastracja. Także dokładnie z tego artykułu nie możemy się dowiedzieć, czy przysługuje nam tylko dopłata właśnie do zabiegów, do jakichś weterynarskich badań i tak dalej dla tych zwierzaków. Czy będziemy otrzymywać po prostu tak jak na dzieciaki co miesiąc te świadczenia od 500 do 800 plus na kota i na psa. Dlatego tych wiadomości tutaj nie uzyskamy z tego artykułu. Musielibyśmy się wybrać do gminy, zapytać się, czy oferują taki program i dowiedzieć się o szczegółach takiego programu wtedy bezpośrednio w gminie. No okej, teraz nasz zaadoptowany piesek lub kotek przechodzi na emeryturę. Czy otrzyma również jakąś kasę? Oczywiście, że tak. Emerytura dla psa i nie tylko. Właściciele zwierząt mogą liczyć na dodatkowe 500 zł. W wyniku decyzji Sejmu minionej kadencji właściciele czworonogów mogą ubiegać się o emerytury dla swoich zwierząt.
A na 500 zł mogą liczyć właściciele nie tylko psów, ale też innych zwierząt. Decyzja w objęciu wsparciem finansowym pupili w podeszłym wieku podjął Sejm minionej kadencji, a pierwsza wypłata emerytury dla psa została zrealizowana już w 2022 roku. I komu taka emerytura dla pieska się należy? Regulacje dotyczące wsparcia dla zwierząt, zwłaszcza psów i koni, dotyczą nawet kilkuset czworonogów. Nowe przepisy umożliwiają zwierzętom, które pełniły służbę w służbach specjalnych. <laughs> Rozumiem, no to znaczy nie każdego to dotyczy. Ja nikogo nie znam, kogo pies by <laughs> był w służbach specjalnych. Skorzystać z emerytury, co ma być praktycznym wsparciem finansowym dla nich samych, ale też ich opiekunów. Dodatkowe pieniądze dla zwierząt mają pomóc zapewnić im odpowiednią opiekę w późniejszych latach życia. Ale nie martwcie się, jeżeli wasz pies lub koń nie był SB-kiem, to i tak możecie dostać jeszcze wsparcie finansowe. Do wsparcia finansowego kwalifikują się zwierzęta, które pełniły służbę w różnych instytucjach, takich jak policja, wojsko, Straż Graniczna czy Straż Pożarna. Wobec każdego z czworonogów stosuje się konkretne kryteria. Szczególną rolę w przyznaniu świadczenia odgrywa czas, w którym te pracowały w szeregach danej formacji. O dodatkowe pieniądze zwane psią emeryturą mogą ubiegać się właściciele zwierząt, które służyły w policji, Straży Pożarnej, Straży Granicznej, Służbie Ochrony Państwa. Także jak najbardziej możecie składać wnioski o dofinansowanie dla waszego kota lub psa na świadczenia 800 plus nawet. A jeżeli wasze pupile już są w starszym wieku i służyły w służbach w policji, w straży lub były SB-kiem, a jeszcze zapomniałem o koniach, nawet jeżeli wasz koń był SB-kiem, to możecie otrzymać psią emeryturę, jak to się mówi. Dodatkowo do waszej jeszcze emerytury, jeżeli jesteście też już w starszym wieku, może to być ładny dodatek, a trochę dodatkowej kasy zawsze się przyda. Dzięki, że oglądaliście ten odcinek do końca. Był naprawdę wyjątkowy. Musiałem zrobić o tym film, ponieważ jest to bardzo interesujący temat według mnie.
I jeżeli Wam się podobało, to dajcie mi łapę w górę, subskrybujcie ten kanał i napiszcie w komentarzach, co myślicie o psiej emeryturze i o 800 plus na psa, kota lub konia. Czy to są fajne oferty, czy skorzystacie z tego, czy nie. I jeszcze podlinkuję Wam ciekawy film tutaj w tym miejscu. Zapraszam do oglądania. A na dzisiaj życzę Wam jak zwykle przepięknego dnia. Hej!